Dzień dobry, na dzisiaj mamy króciutkie zadanie pod tytułem chcielibyśmy policzyć sobie całkę po okręgu. W takim razie, jak policzyć całkę po okręgu? Zacznijmy sobie od tego, że wprowadzimy sobie na płaszczyźnie zespolonej okrąg. Jak wygląda okrąg na płaszczyźnie zespolonej? Rysuję sobie osie rzeczywistą oraz urojoną i chciałbym otrzymać jakiś okrąg o promieniu na przykład od punktu Z zero aż do Z. To jest moje aktualne Z. Oczywiście Z będzie się poruszało. Będzie startowało i poruszało się gdzieś w tą stronę. W takim razie tworzę sobie promień R tutaj i deklaruję, że aktualne moje Z to jest Z zero, położenie początkowe, plus promień. Tylko że okrąg będzie poruszał się w płaszczyźnie zespolonej, będzie startował na osi rzeczywistej, leciał aż do przecięcia z osią urojoną i zakręcał z powrotem w dół. W takim razie potrzebuję jakąś funkcję, która zwróci mi tutaj dla początkowej sytuacji tylko Z zero. Wyzeruje się. Ok. Dla sytuacji końcowej, jakakolwiek by ona nie była, zwróci mi z powrotem Z zero wyzerowane, a po drodze, czyli w jednej czwartej ruchu, to jest jedna czwarta, to jest połowa, to są trzy czwarte i pełen ruch, zwróci mi, że jestem w pionie. Ok, funkcja, która zwraca taki zestaw, no to będzie najłatwiej eksponenta. Eksponenta z tutaj wychodzi mi pi drugich razy i, tutaj mam dwa pi razy i, a tutaj w takim razie, żeby to sparametryzować, wystarczyłoby wziąć r razy e do dwóch pi razy i, no i potrzebuję jakąś zmienną. Sparametryzujemy sobie ten okrąg w czasie. Wystartujemy od zerowej sekundy i będę się poruszał, aż dojadę do końca. W takim razie tworzę sobie czas od zera do jeden i mam dodatkowy parametr w postaci czasu. Ok, mając położenie początkowe i mając promień, w takim razie mogę opisać sobie mój problem. Mój problem jest taki, że chciałbym policzyć całkę po moim konturze i ta całka będzie składała się z jeden przez z minus Z zero, czyli bez położenia, bez z punktu początkowego będę liczył sobie całkę. U góry mam na razie D Z. Technika liczenia takiej całki polega na tym, żeby pozbyć się tego D Z i przejść na moją parametryzację funkcji, czyli na czas. Co wiem w takim razie o tym, jak mogę przejść na czas stąd? Jeżeli macie dowolną jakąś całkę po D Z, D Z można zamienić na Z prime.
Z' to jest dz po dt, co oznacza, że samo dz, przenoszę czas na drugą stronę, to jest z' razy dt. Czyli w każdym momencie, jeżeli chcę sparametryzować się w czasie, mogę zamienić to na z' dt, zgodnie z tym magicznym wzorem. Dodam go sobie gdzieś tu u góry, żeby tu wisiał. Zgodnie z tym wzorem przechodzę. I teraz wszystko pozostaje takie same, oprócz granicy całki. Co się wydarzy tutaj po tym po kształcie, z którym ja całkuję? Przed chwilą stworzyłem sobie krzywą, akurat tutaj krzywą zamkniętą, przepraszam. Stworzyłem sobie krzywą i powiedziałem, że będę poruszał się po niej w czasie jednej sekundy. Jedna sekunda to jest bardzo wdzięczny czas akurat, jeżeli chodzi o parametryzację. I teraz, nieważne jaką długość miała ta krzywa, w tym momencie był to okrąg zamknięty, ja się poruszam od zerowej sekundy, ćwierć sekundy, pół sekundy, trzy czwarte sekundy, jedna sekunda. Zmieniają mi się granice. Znaczy, odkąd dokąd liczę całkowanie. Ok, dobra, czas podstawić to, co potrzebuję. Mam z, Z zero, czyli położenie początkowe, gdzie był okrąg, środek jego i Z'. No Z' dla okręgu będę musiał policzyć. Jeżeli mój okrąg w tej parametryzacji, a właśnie będę dorzucał ją, żeby było widać, że to ja sobie ją sparametryzowałem, to jest Z zero plus R razy e do potęgi dwa pi i razy czas. Ok, pochodna czasowa w takim razie to jest Z zero spada, bo to jest stała, zostaje mi R razy e do potęgi, to jest wszystko, co stało tutaj z przodu. dwa pi oraz i i zostaje e do potęgi. Czas był podstawową zmienną, po której liczyłem pochodną, więc nie ma żadnych pochodnych wewnętrznych. Tym się nie przejmuję. I dorzucę sobie, może przesuńmy się w tą stronę, co ja tak nie używam w ogóle tej strony. Jak ja śmiem po prostu nie używać tej strony. Przesuniemy sobie tutaj początek. Tu jest moja całka. E, ona była po C z D Z po Z minus Z zero, ale teraz już jest od zera do jeden, bo tyle trwa czas, w jakim ja robię ten kształt. Z Z' dt po Z minus Z zero. I lecimy. Z' na początek sobie podstawię. Z' jest fajne. dwa pi razy i, to wszystko są stałe, wylądują za chwilę przed całką. E, razy R, E do dwa pi i T. R też mogłoby wylądować, ale zaraz zobaczymy, co się wydarzy na dole. Tu jest bardzo ciekawy. Z minus Z zero. Czyli biorę wzór na Z, odejmuję Z zero. Czyli to się skróci. Zostanie mi na dole tylko, zresztą mogę to napisać, że to się skróci, I zostanie mi R E dwa pi I T. Ok, to się skraca. No to zostało mi tylko to w mianowniku, to w liczniku, ciach. Zapomniałem o D T. To są stałe, czyli stałe wylądują przed całką, a w całce nie mam nic. Całka od zera jeden, po czasie, który rośnie liniowo, dwa P I razy jeden. Ok, to by było na tyle.